Kolejna edycja Zielonych Patroli powoli dobiega końca. Z tej okazji na terenie Stadionu Leśnego w Kielcach odbył się zlot drużyn. Impreza tradycyjnie składała się z dwóch części programowych – rajdu pieszego i zlotu. Na stadion uczestnicy przeszli dwiema trasami. Na każdej z nich czekało mnóstwo zadań do wykonania.
Na zlocie Zielonych Patroli odbywały się dwie trasy rajdowe. Była trasa specjalnie przeznaczona dla szkół podstawowych oraz trasa dla szkół gimnazjalnych. Na obu trasach uczestnicy mogli się spotkać z różnymi punktami, między innymi stworzeniem ekologicznego latawca, ekologicznej reklamy.
Na moim zadaniu e, ekipy, w ogóle patrole miały nagrać ekoreklamę. Ekoreklamę dotyczącą albo ochrony lasu lub innych, bardzo szerokie to jest określenie, ekologicznych rzeczy i grzesznych rzeczy w, le- w lesie po prostu, tak, bo to jest ekologia.
Układanie haseł o tematyce ekologicznej, nauka filtrowania wody to tylko niektóre ze zadań czekających na zespoły. Nie zabrakło również wyzwań o tematyce estetycznej.
Ponieważ zlot patroli ma charakter ekologiczny, są to zielone patrole, przygotowaliśmy też taką ekologiczną propozycję, żeby układać z elementów recyklingowych, z odpadów plastikowych kształt koła, kształt mandali, która symbolizuje obieg materii w przyrodzie. Wobec tego e, zadaniem będzie z tych e, przygotowanych przez nas zakrętek, pudełek, butelek ułożyć jak najpiękniejszy wzór koncentrycznych kręgów.
Wszystkie zadania były niezwykle urozmaicone. Niektóre z nich wyjątkowo przypadły do gustu młodym adeptom ekologii.
Najbardziej podobał mi się punkt, w którym z gazet, z butelek, z zatyczek od butelek tworzyliśmy jakiś strój ekologiczny. Dzięki temu mogliśmy się nauczyć, że strój można kupić nie tylko w sklepie, ale także z odpadów, które według nas już nic nie znaczą, które trafiają na, do naszych koszy.
Na miejscu zlotu na Stadionie Leśnym na wszystkich członków Zielonych Patroli czekały liczne atrakcje. Uczniowie brali udział w grach logicznych, uczyli się zasad udzielania pierwszej pomocy, grali w piłkarzyki. Sprawdzali również swoje umiejętności na strzelnicy i ściance wspinaczkowej.
Najtrudniejsze było chyba znalezienie dogodnego tak, jak żeby się złapać i wejść. A najfajniejsze było to, że wysoko nawet się wchodzi, no fajnie.
Działalność Zielonych Patroli wspiera działania instytucji zajmujących się ochroną środowiska. Uczniowie badają zależności przyrodnicze, sprawdzają, jakie na danym terenie występują gatunki roślin i zwierząt, informują o dzikich wysypiskach. Organizują również inne przedsięwzięcia.
Było wyjście do Dymin, do schroniska, tam między innymi ja zaadoptowaliśmy wirtualnie psa Herosa.
E, Mnóstwo razy wychodziliśmy w teren, a także no, co, co na każdy, jak organizowali właśnie grę miejską, to właśnie wychodziliśmy też całą grupą patrolu.
Zielone Patrole działają w Kielcach od dwa tysiące ósmego roku. Tego typu akcje wpływają pozytywnie nie tylko na środowisko, ale przede wszystkim na biorących udział w projekcie młodych ludzi.
Myślę, że jeśli chodzi o sprawności, to przede wszystkim taką zdolność współdziałania w grupie, a przede wszystkim też sprawności fizyczne, intelektualne, naprawdę wszystkie. Mamy tutaj bardzo szerokie spektrum zajęć, więc sprawdzamy od takich typowo kondycyjnych rzeczy do też takiego zdolności po prostu szybkiego kojarzenia faktów.
To jest uczenie się odpowiedzialności za środowisko, w którym się przebywa. Tu jest połączenie takiej i metody harcerskiej z programem szkoły podstawowej i gimnazjum. I to jest akurat no tak w charakterze jakiejś tam przygody, atrakcyjne dla, dla dzieciaków. A kogóż mamy uczyć? Pokolenie moje już jest niewyuczalne, więc cała nadzieja w dzieciach i dobrze, że te dzieci mają takie poczucie odpowiedzialności za środowisko naturalne.
Dodatkową atrakcją dla wszystkich uczestników tegorocznego zlotu Zielonych Patroli był pokaz pożarniczo-ratowniczy w wykonaniu druhów z O S P z Wilczy oraz jazdy konnej Kieleckiego Ochotniczego Szwadronu Kawalerii imienia trzynastego Pułku Ułanów Wileńskich. Organizatorami zlotu był Związek Harcerstwa Polskiego Hufiec Kielce Miasto oraz Wydział Środowiska Urzędu Miasta Kielce.